Nagrywa się.
Jo. <laughs> No, nagrywa się wuj. Jo.
Idę sobie nalać drinka.
Dobra. O. Ziomele Drina, he. Ta pizda wygina. Znowu rozkmina, czemu tu pucha, czemu dziewczyna? U, E, E, się rozpędza. Dawaj, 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 poczuj trochę będza. Znowu nędza na blokach, hej. Dawaj znowu tu koka, hej. Znowu dziwka tu loka, hej. La vida loca, ale o to nie chodzi, tu dawaj ze mną, to złoto oblodzi. Diament na szyi, chuj mnie obchodzi. Dawaj tu ze mną, to mogę powiedzieć, ej. Na mój temat chuja wiedzieć. Dawaj ze mną tutaj Eryk napizgany, ale rap wychodzi dalej poza ramy. Dawaj ze mną teraz tu do, do mamy, u. Jestem przegrany, jestem przegrany, tak na mnie mówili, tu w jury siedzieli i rozkminiali. Dawaj tu ze mną i wchodzę na bary, podnoszę na bary, co ojciec tu nie mógł, u. Dawaj ze mną tu ściero, e, dawaj ze mną P N R O. Ziomek mam bano na głowie, ej, na swoim ziomek sposobie. Zapierdalam dalej, ale nie mogę rozkminić, kurwa się wyjebałem.
Wyjebałeś się, ziomek, lecę tutaj trap, a nie jazz, lecę trap, a nie jazz, wyjebane na ten cash, robię ej, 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 ej i chuj w to. Wyjebane mam w to, dzwonią mi tu kurwa renifery, co za bagno, lecę tutaj, jestem ziomek kurwa całkiem psycho, ej, psycho, ej, psycho, ej, psycho, ty głupia dziwko, zamknij kurwa ryj, bo będziesz miał mordę brzydką, ma o, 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 mordę brzydką, jak cię kopnę w ryj, skończysz się kurwisko, skończy się kurwisko, Wiktorek rozmiarek, jebany ciągnie, tutaj ciągnie faję, ciągnie, ciągnie, sz, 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 bierze to do ryja, mówi bierę ryj.
To pałę kurwa w ryj.